Wiesz co, PatCraft, strasznie długo nie grałem w tego Minecrafta.
Stary, to żeś nie widział Minecraft Update dwa tysiące piętnaście. Patrz, chodź bijemy na rękę.
To ja się wstydzę.
<laughs> Czemu? Wychodzimy, kurde.
Ty...
Jo, jakie shadery ten Minecraft ma.
Wiesz co, Minecrafta nie mam długo, ale...
<laughs> Jest, plery! Dobra.
Wszystko takie załadowane, fajne, piękne.
Co nie?
Widzę kogoś, widzę kogoś, widzę kogoś, widzę kogoś.
Znajfiłem dwa razy jakiegoś typsa.
O nie, on ma broń, on ma broń. Uciekam, uciekam.
A gdzie ty jesteś w ogóle?
Ja jestem przy środku.
O luj. Ja też jestem, słuchaj, ja jestem na środku. Podniosłem jeszcze sobie tom.
Widzę cię.
Widzisz mnie? To jesteś ty?
Nie, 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 to nie jestem ja.
Okej.
Ja idę dopiero od wody.
Okay. <laughs> To jesteś ty, a ja na jakiegoś typa tak patrzę.
Tu jestem, ej, koło tego...
To? To ty.
Biję sobie. Tak, to ja, to ja.
Okej, dobra, spoko. To mamy tego typa, możemy go znajdzić.
Dobrze.
Ej, jaki mam knife fajny.
Ej, strzela ktoś do... Tam! Strzela kolej ze skałki.
U! Dobra, gonimy tego typa.
Ty kuźwa, ale nie wiem kto, kto wymyślił to, ale zarąbiście to wygląda.
Spadochron! Spadochron! No, epicko. Jak Minecraft na H D tekstury.
Ej, centralnie.
<laughs> Chodź tu!
Minecraft na jakichś dobrych shaderach mi nie działa poprawnie, a to mi działa. Może jest tu jakaś skrzynka?
Luju! <laughs> No czemu on tak ucieka? Ulu!
Nie!
U.
Goni mnie! Goni mnie!
Nie, trafia mnie skądś. No nie widziałeś mnie niby. <laughs> Wyszedł i sobie idzie przy ciebie. Idę na dół. Myki cię walnę z góry, szmatko. Plecy! <laughs> O nie, to, o nie, to ten serwer, fuck.
Koniec! Nie ma ammo. Skosy go! Skosy go!
Chodź tu, szmat.
<laughs>
Jest, udało się.
Co za...
Nice. Po co mi ta broń w sumie? On do wody.
Dla szpanu.
<laughs> No tak się. O! Stary, po co ja to wyrzucałem? <laughs> Gdzie to jest teraz? O. Te noże, one są chyba inne, bo ja mam jakieś lepsze niż te.
Nie, to, to jest po prostu wygląd zwykły, bo masz tego skina. Nie widzisz? Na rękawie zobacz.
O!
Masz tego, tego w lateksie, tego bandytę z gimnazjum.
Wow! Ale zajebi... <laughs> Bandyta z gimnazjum, co? O, patrz, jest skrzynka.
No nawet cię pokażę pięknego takiego, jaki jesteś. O.
Jestem pięknym e, łobuzem z gimnazjum, witam.
Tak, masz plecaczek, masz misia w plecaczku.
Mam kosę.
Co tu masz kuźwa obok?
Mam misia w plecaczku. What?
To jest... To jest piórnik chyba.
Jestem, a, jestem Ania Tibbers.
Weź się zatrzymaj. Nie, to jest magazynek, dobra, never mind. Masz broń na plecach. O, masz dwóch na prawo, dwóch na prawo!
O, luj!
Mam broń! Uciekajcie! Mam broń!
<laughs>
Żartowałem, nie mam broni.
Get wrecked. Mam kosę, ale jej nie widzę. Ej, pewnie zbugowane. Muszą dopracować to.
Okej, znajdźmy się. Kurde!
Na moście jestem.
Dwóch na środku mnie chce napindalać. Gonią mnie!
Dobra.
Mama! Czemu oni szybciej chodzą?
Jestem, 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 jestem.
Jesteś na środku gdzieś?
Teraz mnie biją. <laughs> Zabili mnie.
<laughs> Serio?
<laughs>
O kurde, nie! Nie! No! O Jezus Maria.
Zdechliśmy. Czekaj, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie?
Kaczę.
Tylko skaczesz?
Tak.
O, obkręć się. O, dobra, widzę cię. W prawo, jestem trzeci. Trzecia, trzecia klatka.
Raz, dwa, trzy. No widzę.
Obkręciałem się trochę. Kuzio.
No, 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 widzę, widzę. Koło ciebie jest spadochronem skakał.
pięćset razy musiałem już. Tak.
Okej, bierzemy i uciekaj, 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 uciekaj. Uuu, gonią mnie! Okej.
Dobra, wiedzieliśmy, gdzie jesteśmy, a teraz nie wiem pojęcia.
Luju!
Ty jesteś...
Nie, nie, to jesteś ty, to jesteś ty, tutaj obok.
Ja uciekam tyłem.
No spoko, spoko, uciekaj. Tak, widzę, widzę, widzę.
A dobra, pokazało mi się. Oj, patrz.
Dobra, uciekajmy może odwalone całkiem.
Spadamy, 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 nie, no to tak.
Jest jedna tutaj po prawej, u góry na, na tym. I jedna jest tam dalej i na zamku, no.
Na zamku ktoś jest. O, jest, dobra.
Sobie pójdzie.
E...
O, to idź po tam do góry, ja pójdę tutaj na dole po jedną.
Dobra.
To jest epickie, stary, widzę.
Żeby nikt mnie nie zestrzelił, bo będzie... Dobra, nic nie mam.
Ale to jest najgorsze. Ej, czemu mi się na flip knife'a zmienił knife nagle?
O! Ja też mam flip knife'a.
O, what? Ale ten naj, najgorsze jest na początku. O, widzę cię. Ty jesteś na dole? Zeskoczyłeś?
Tak, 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 biegnę, biegnę za tobą.
Okej, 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 widzę. Za mną?
No, jestem teraz na górce.
To nie za mną biegniesz, stary.
Ty gdzie jesteś? Tu się strzela.
To jakiś luj. Ja jestem za tobą teraz.
O, spadamy, tam się strzelają.
<laughs>
Koleś ma muzika.
Uciekaj, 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 uciekaj. Ej, musimy sobie robić ten, y, sygnały latarkami.
Koleś ma muzyka. <laughs> Takie na odległość.
Ej, no takie S, O, S, S, O, S.
A tam jest skrzynka.
Okej, idziemy tam.
Tam, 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 tam na prawo.
Turururu. O, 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 okej, okej, idź po tą skrzyneczkę, ja idę tutaj do wody, tylko mam nadzieję, że w wodzie mnie nie zadupcy.
Tam jest wróg. Przeszedł. Tam, tam wróg jest, dobra. Zgarnął koleś skrzynkę.
O, mam, mam, mam umpa.
Fuck. Tam koleś strzela za moimi plecami. Tam, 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 tam.
O,
Tam właśnie, tam, tam. Jeden koleś.
o jest! Nie, a co jak mnie zabije? Jestem słaby.
To z nim się naboje. Ja do, ja do niego podchodzę.
Luju! Biegnij do niego!
Biegnę!
Uaaaa! <laughs>
O, zabiłem go! Ej!
Dobra, nice! Myślałem, że to on cię znajdzie.
Strzelasz do mnie. Tam dalej jest jeden koleś.
Nice. Jezus, mam siedem H P, stary, to nie jest dobre. Masz, na, masz pistolet może.
O, w ogóle mam...
O nie, strzela! <laughs> Zabił mnie. Masz pistolet po mnie, chyba dziewięć naboi.
Nie, to nie masz... Ej, podpalają... Ej, podpalił mnie.
On ma digla, stary, i umpa. To nie jest dobre. Uciekaj gdzieś.
A nie. O, już mi...
O nie, widzę, jest tam! Na górze!
O nie!
Nie dam się. Wywal wszystkie naboje.
Stary, on ma... O, o wywalił, wywalił naboje. Ma dwa w diglu. Leci do ciebie. O nie, ma całego umpa. Znaczy, maka. O nie, ma dwadzieścia w maku, zajeb się.
Ej, no skąd?
Nie. O, to nie ty. What?
Ja jestem obok tych, tych, tych naszych koszyków. Jest...
O, obok koszyków?
Tak. Biegnę sobie tak naokoło.
O, jest, widzę, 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 siema.
To ty?
Tak, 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 chodźmy tu.
Dobra. Hell.
Nice. O mój, właśnie, czemu te latarki, te latarki sygnałem, że już tamto.
Miały, właśnie miały być sygnały! Właśnie sygnały miały być!
O, tu jest, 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 jest. No nic nie ma. Knife był, ale to wywalone. Tutaj u góry chyba też jest jedna.
Jest u góry, jest u góry.
To jest przerąbane na początku, stary, że bierzesz te i oni cię tak wszyscy napindalają.
O! Butterfly. Kosa. A Butterfly mi się tak podoba.
To jest masakra.
Jeszcze umie, jak umiesz się nim bawić?
No, ej, ja też mam butterfly, ale nie można się bawić, bo jest ten flashlight.
Tak, tak.
<laughs>
To jest następna skrzynka.
Okej. W tym domku, ja bym do tego domku szedł.
Nie wiem, kurde, to ja...
Ja jak go znajdę, to wystrzelam tego pięć siedem i wezmę. Wow, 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 co jest?
Nic, dobra, wziąłem tego Glocka, chodź, idziemy.
<laughs> Okej.
Deagle zostawiłem, bo pusty.
Spoko. To chodź może na, na środek polecimy tam, na spadochrona.
Dobra.
Ton, ton, tororon, ton, tu.
Geronimo.
Ale to jest zarąbiście to wygląda, tylko jest najgorsze to, że to wygląda zbugowanie, że są sza... Wow! <laughs> Puściłem!
<laughs> Drzewo!
<laughs> Oh shit.
Drzewo!
To wygląda tego.
Drzewo! Po pysku drzewem.
A nie, ej, ty wyglądasz, jakbyś był cały na spadochronie, a ja, mój, ja nie mam shadowa, ja mam...
Tam jest, widzisz go? Na zamku.
O, no jest, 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 jest. Ale tamten gdzie jest, nie rozumiem.
Nie, nie ma, martwy. Albo wyszedł.
O. Tu pussies. Ja ci dam dwie piczki, ty jesteś piczką.
Jestem.
Lujku.
On tam jest.
A, ucieka. Nie uciekasz, koleżko. Idziemy po ciebie.
Jest na lewo. Na lewym tym.
Dobra, i tak go zjedziemy. Trzy, dwa, jeden. O nie! O luj!
Boże, z maka, suka. Nie no, kurde. Ha, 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 ha.
O, ludzie, ktoś podłapał i też miga.
To myślę, że sojusz.
<laughs> Wszyscy migają. Jezu, ale chyba widzę, który to ty.
Dobra, widzę cię. Tak suniesz.
Dobra, uciekamy, uciekamy! Jezus Maria.
Patrz, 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 pomogę im tutaj. Patrz, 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 co ja im zrobię.
Patrz, jak ich ogniem jebnę. Jepal się. <laughs> Wszedł to.
Aj, ja, ja też. Ej, gdzie ty jesteś?
Nie mam nic, nie mam... Ja jestem u góry, tak biegnę.
Ej, nie ma kosy.
Górą.
Nie, ja Xela jakiegoś widzę.
Jestem za tobą, jestem za tobą, no.
To dobra. Fuck, kosę ma. Pistolet.
<gasps> O nie! Uciekaj! Nie! <laughs> Przeżyj to.
Mam kosę. Chodź tu, suko.
Przeżyj! Choć raz.
Chodź tu.
<laughs> O, trafiłeś go raz!
Chodź tu.
Dawaj! Dawaj! O nie!
No jak to? Dwa H P mu zostało!
Dwa H P ma, jak? Jak? Dwa razy przecież z prawego żeś go walnął.
Co za koleś.
W
Ja tak fleszuję.
O, widzę, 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 widzę. Po lewo jestem.
E, gdzie?
Yy, po twoje prawo. <laughs>
E, o, dobra.
Okej. Patrzę na siebie.
Og, og.
Bierzemy i uciekaj. O! Szybcy koniec.
Co to było?
<laughs> Ja pierdzielę! I walnął cię z Zeusa, stary, what the fuck? <laughs> Jak to wyglądało?
Ja tyle najdów miałem.
Uciekamy, uciekamy, a tam dwóch typa tak cię wzięło taki gangbang i tak leży. Jak strajfuje rąbany, jak leci szybko i daleko.
Zeusa mu w twarz. W dupę.
Właśnie nie mam Zeusa. Patrz, Nate.
A.
Szmato. Gin, szmato! Pal się! Masz decoy na twarz.
Na lewo.
Wow! Wow!
Nice!
Jest! Nice! Okay.
Zajebiście.
Epickie. Ej, a nie wiem, czy by zanurkować, to jest... Zanurkuję, zaryzykuję. To jest też najlepsze. Nurkujesz w wodzie, wygląda jak gówno, a...
Ja idę do tego budyneczku, gdzie byłeś?
O nie, nic nie było. O. Bo się uduszę. O nie, jest okej. Hu. Biłeś do góry, do tego domku?
Do innego.
Czy... O, do innego. O, widzę, widzę, widzę. Tego obok taki. Ja, to ja spróbuję wejść do tego właśnie. Tej wieżyczki.
Bo tu był jakiś koleś i podgarnąłem jakieś bronie, te co były, i idę do wieżyczki do ciebie.
No tam jest zawsze, to jest najfajniejsze. Tam jest chyba scout jeden. <gasps> O, w wieżyczce. Ej, scout był w wieżyczce, którego nie mogę podejść.
Zabiłem go! Ja...
To idę do ciebie.
Ja do ciebie idę. Czekaj.
A, nie, bo ja ciebie idę.
E, ja do ciebie idę?
A, nie, bo ja do ciebie idę.
No cześć. Chodź, tutaj.
<laughs> Jak to zarąbiście wygląda, stary.
Tam u góry jest ten, skrzynka.
<laughs> Drzewo.
Wleciałem w drzewo. No co za menda.
Okej. O!
Dwie osoby zostały tylko.
Lećmy.
W ogóle armora mam.
O, jest spadochron! Jest tu, nade mną.
Dobra.
Oluj! Ale dostałem.
Dostał raz.
Jezus, dwóch! <laughs> Mają A K, stary.
Kurde.
Holy shit.
Nie pykło, a było tak blisko.
I migają.
Migam, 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 migam.
O, widzę, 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 widzę.
Teraz ty?
Na twoje lekko prawo.
Widzę takie coś. Mówiłeś?
Nie. Migam se. A już nie. Teraz skaczę. Skaczę i migam.
No, no to, no to ty, no.
Okej. Teraz może lećmy od razu do tego domku, jak się nam uda, bo tam są bronie i wszystkich rozwalimy.
Tak. Olać to, co tutaj jest i...
Turu, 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 turu. Ja i tak przeszedłem przez nie trochę, bo musiałem w tą stronę.
No tak.
Rzucę im najda.
Tam ktoś jeszcze inny biegnie.
Łop!
Ktoś biegnie chyba na tą górkę. Szybko, musimy być tam pierwsi. Jak będziemy pierwsi, o, przejmiemy bronię. Dobra, o.
O, jest, o, idzie ktoś tam na tą górkę.
Ej, dwie M czwórki.
Jak masz skauta, to go idź od razu ten. Co? O, nie ma skauta? O.
Dwie M czwórki.
<gasps> Fuck! Stary, zamknęły się drzwi i mnie tak walnęły się, zesrałem. Myślałem, że ktoś mnie w plecy wszedł.
What the fuck?
Halo?
Dobry. Kto ma wejście z, wyjście z balkonu, kuźwa? To ktoś, ktoś normalny?
Co nie?
Gdzie to jest?
O, idzie! Po, po lewej twojej. Tam, no, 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 no.
Nie ma nic chyba.
Je, jest typol! Zabiłeś?
Ta. Są zmasakrowany.
O Jezu. Przy tej górce.
No na środku może być. Jest u góry.
A nie mogę wyjść z wody. Fucking shit.
Kurde.
Bastard. Zabili się?
No zabił mnie.
Gdzie? O, oluj! Nie! Skryję się w wodzie, nie ma mnie.
Ale on cię będzie widział.
Nie, bo mnie widzi, co ja robię. Mm, mm, mm.
Na lewo trochę. Tam jest dwóch w ogóle, tam ktoś do niego będzie strzelał.
Dwóch? No może mi powiesz, że nikomu nie strzelam.
No strzelają się.
<laughs>
Strzelają się razem. Jeden ma Zeusa, drugi ma pistolet. A!
Nie! Nie!
On nic nie ma.
Musimy się zderzyć.
On ma nejda tylko.
Ile ma H P? Ile ma H P? Ile ma H P?
Da radę, da radę.
Nie!
O, zawiodłem się.
Tak blisko. Nie. Game Axel.
Z tej strony był Axel wraz z PatCraftem. Dalszą część odcinka możecie zobaczyć u PatCrafta.
U mnie.
U niego.
U mnie.
<laughs> Możecie zostawić łapkę, komentarz, cokolwiek.
Zobaczyć. Suba.
Do zobaczenia. Siemano.
Elo. <laughs> Luju!
Ja do niego podchodzę.
Biegnij do niego!
Biegnę! Oto jest PatCraft, który złamał sobie kręgosłup. I kilka ludzi innych.
<laughs> Co? Złamałem sobie szyję.
Tak. <laughs>
<laughs>